Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiali na temat tego, co jest na pewno wszystkim, którzy kiedykolwiek spotkali się z handlem, jest na pewno znane. Jest to taka, taki sposób robienia pierwszego wrażenia, ale myślę sobie, że nie tylko w handlu i nie tylko w biznesie może nam się ta zasada, o której dzisiaj będziemy rozmawiać, przydać, ze względu na to, że każdemu z nas, czy to podczas rozmowy o pracę, czy w jakiejkolwiek relacji, w której tak naprawdę zależy nam na tym, żeby dalej dobrze się ona potoczyła, to myślę sobie, że to pierwsze wrażenie jest ważne i myślę sobie, że tę zasadę, o której będziemy dzisiaj rozmawiali, warto znać i warto stosować. Tak jak już tradycyjnie, myślę sobie, zaproszę Was do prezentacji, żeby łatwiej nam się rozmawiało. Zatem dzisiaj o pierwszym wrażeniu i o metodzie cztery na dwadzieścia. Zastanawiające jest to, w jaki sposób pierwsze wrażenie, jakie robimy na innych, może mieć wpływ na dalszą z nimi relację. Oczywiście nie można zakładać braku możliwości zmiany podejścia do nas na podstawie pierwszego wrażenia, jeśli na przykład wypadliśmy niekorzystnie, no ale z reguły wymaga to czasu, no i też nie ukrywam zaangażowania z naszej strony. Czasem jednak nie mamy zbyt wielu szans na to, by zmienić obraz naszej osoby, jaki ukształtował się na podstawie pierwszego wrażenia, dlatego warto wiedzieć, jak dobrze wypaść. I taka sytuacja może mieć miejsce właśnie w przypadku rozmowy o pracę. Wtedy z reguły jest tak, że tej drugiej szansy już nie mamy. Nie wiem, czy wiecie, ale jest taka zasada, która mówi o tym, co jest najważniejsze w pierwszym kontakcie z drugim człowiekiem. Zasada ta ulega pewnym modyfikacjom w zależności od sytuacji, ale myślę sobie, że warto znać jej elementy, by móc świadomie wywierać pierwsze wrażenie. Należy pamiętać, że niezależnie od tego, czy jest to relacja zawodowa czy prywatna, bywa, że bardzo zależy nam na tym, żeby dobrze wypaść. O jakiej zasadzie mowa? Tak jak już wspominałam, tak zwana zasada cztery na dwadzieścia. Zakłada ona skupienie się na takich czterech elementach: czasie, postawie, twarzy i słowach. Zasada cztery na dwadzieścia, czyli to, co pierwsze rzuca się w oczy, jak kogoś spotykamy, to jego postawa. Z reguły obserwując mowę ciała, możemy zauważyć na przykład to, czy ktoś się czuje zdenerwowany, czy jest pewny siebie. Na postawę ciała składają się gesty, sposób chodzenia, pochylenie głowy, kontakt wzrokowy i to wszystko, co widzicie w takim ogóle w tej sytuacji, kiedy widzicie kogoś po raz pierwszy, kiedy wchodzi do pokoju, jakim krokiem idzie, jak otwiera drzwi, jak siada na krześle.
Następnie od tego ogółu przechodzimy do szczegółu, czyli skupiamy się na twarzy naszego rozmówcy. Ważny jest tutaj ten taki jakby trójkąt wyznaczony przez nasze oczy i usta. Jak to mówią, oczy są zwierciadłem duszy i nie na darmo też mówią, że podstawą obsługi klienta jest uśmiech. Ale też to, co, na co warto zwrócić uwagę, to są gesty, które tutaj robimy właśnie w okolicy twarzy, czyli nie wiem, zakładamy włosy za uszy, podpieramy się dłonią, pocieramy nos, tak? To są wszystko te elementy, które gdzieś tam też zapadają nam w pamięć. Kolejnym etapem są słowa. Jeśli więc nie jesteśmy zaskoczeni sytuacją, w której przyjdzie nam się zaprezentować, spróbujmy przygotować sobie chociażby powitanie, które zawierałoby nie tylko elementy grzecznościowe, na przykład dzień dobry, cieszę się, że się spotykamy, bo dawno nie mieliśmy okazji rozmawiać, a pana, pani anegdoty zawsze wspominam z uśmiechem. Myślę sobie, że po takim powitaniu, które nie jest właśnie klasycznym dzień dobry albo witam pana serdecznie, jakby ta rozmowa, która będzie dalej, będzie już przebiegała w milszej atmosferze. I ostatnią rzeczą, najważniejszą i myślę chyba najtrudniejszą, to jest czas. Na te wszystkie elementy, czyli te trzy powyższe, mamy tak naprawdę przeciętnie około dwudziestu sekund, bo tyle wystarczy naszemu mózgowi, by nas zakwalifikować do przysłowiowej szufladki. Mając na uwadze powyższe, zaplanuj sobie swoje dwadzieścia sekund spotkania, na którym Ci zależy, bo to w tym przypadku tak niewiele, a może tak bardzo dużo. Pamiętaj, że pierwsze wrażenie może być złudne, ale na zmianę myślenia o nas, na jego podstawie czasem musimy długo poczekać, a niejednokrotnie i zapracować. A myślę sobie, że też w niektórych przypadkach właśnie mm, sposób zmiany myślenia o nas jest po prostu już nierealny, bo czasami nie mamy już drugiej szansy, żeby z kimś się spotkać, zobaczyć i żeby, tak jak już powiedziałam, przekonać kogoś do siebie. Myślę zatem, że czasami warto poświęcić ten czas i myślę, że handlowcy doskonale to wiedzą, że właśnie ten pierwszy moment, pierwszego spotkania z klientem, tej otwartości, tych gestów, tego powitania, tego nawiązania do naszej relacji, to, że jednak być może właśnie się znamy, być może są to właśnie anegdoty, które ten klient opowiada, a, a ja gdzieś tam faktycznie je miło wspominam. Może to być właśnie ten element, który będzie w konsekwencji i, mówiąc kolokwialnie, robił nam spotkanie, ale też robił nam relacje na przyszłość, bo tak naprawdę na tym nam, myślę, zależy i też w życiu zawodowym, i w osobistym, na satysfakcjonujących i dobrych relacjach. Zatem pamiętajcie, pierwsze wrażenie jest ważne, ono nie determinuje w stu procentach naszego myślenia o nas, ale czasami się zdarza, że na długi czas zatrzymuje nas w jakiejś stop klatce, w której, z której często nam po prostu ciężko wyjść. Także zapraszam Was jeszcze raz do przemyślenia swoich dwudziestu sekund kolejnego spotkania. Mam nadzieję, że te rady okazały się przydatne i do zobaczenia następnym razem. Cześć.